Czuję zapach twojej cipki.
Good morning.
Dzień dobry.
Doctor Lecter, my name is Clarice Starling.
Nazywam się Clarice Starling.
May I speak with you?
Możemy porozmawiać?
You're one of Jack Crawford's, aren't you?
Ze stajni Jacka Crawforda, prawda?
I am, yes.
Tak.
May I see your credentials?
Możesz mi pokazać legitymację?
Certainly.
Oczywiście.
Closer, please.
Bliżej, proszę.
Closer.
Bliżej.
That expires in one week.
Za tydzień traci ważność.
You're not real F B I, are
Nie jesteś agentką F B I, co?
I'm still in training at the academy.
Jestem w trakcie szkolenia.
Jack Crawford sent a trainee to me.
Jack Crawford przysłał do mnie stażystkę?
Yes, I'm a student.
Tak. Mam przestudiować pański przypadek.
I'm here to learn from you. Maybe you can decide for yourself whether or not I'm qualified enough to do that.
Może pan sam oceni, czy mam do tego odpowiednie kwalifikacje.
Hmm. That is rather slippery of you, Agent Starling.
Wykrętna odpowiedź, agentko Starling.
Sit, please.
Siadaj, proszę.
Now then, tell me, what did Miggs say to you?
A teraz powiedz, co ci powiedział Miggs, wielokrotny Miggs z celi obok.
Multiple Miggs in the next cell.
Coś ci szepnął.
He hissed at you. What did he say?
Co?
He said, I can smell your cunt.
Czuję zapach twojej cipki.
I see.
Rozumiem.
I myself cannot.
Ja go nie czuję.
You use Evian skin cream,
Używasz kremu Evian.
and sometimes you wear red,
Czasem używasz L'air du Temps,
but not today.
ale nie dzisiaj.
Did you do all these drawings, Doctor?
Czy to pańskie rysunki?
Ah, That is the Duomo seen from the Belvedere.
To jest Duomo oglądane z Belvedere.
Do you know Florence?
Znasz Florencję?
All that detail just from memory, sir?
Odtworzył pan te szczegóły z pamięci?
Memory, Agent Starling, is what I have instead of the view.
Pamięć musi mi zastąpić widok, agentko Starling.
Well, perhaps you'd care to lend us your view on this questionnaire, sir.
Może powie nam pan, co pan sądzi o naszym kwestionariuszu?
Oh, no, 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 no.
No nie.
You were doing fine.
Tak dobrze ci szło.
You had been courteous and receptive to courtesy.
Byłaś ugrzeczniona, reagowałaś na grzeczności, wzbudziłaś zaufanie, cytując wulgarną uwagę Mixa.
You had established trust with the embarrassing truth about Miggs. And now this ham-handed segue into your questionnaire.
I nagle toporne przejście do kwestionariusza. To nic nie da.
It won't do.
I'm only asking you to look at this, sir.
Proszę, by go pan obejrzał.
Either you will or you won't.
Co pan zrobi, to pańska sprawa.
Jack Crawford must be very busy indeed if he is recruiting help from the student body.
Jack Crawford musi być bardzo zajęty, skoro zleca pracę studentkom.
Busy hunting that new one, Buffalo Bill.
Zajęty ściganiem Buffalo Billa.
What a naughty boy.
A to niesforny chłopczyk.
Do you know why he's called Buffalo Bill?
Skąd takie przezwisko?
Please tell me.
Powiedz mi, proszę.
The newspapers won't say.
Gazety tego nie podają.
Well, it started as a bad joke in Kansas City Homicide.
Wydział Zabójstw z Kansas City puścił w obieg kiepski żart.
They said, this one likes to skin his humps.
Ten gość lubi skórki.
Why do you think he removes their skins, Agent Starling?
Jak myślisz, czemu ściąga z ofiar skórę, agentko Starling?
Thrill me with your acumen.
Zaskocz mnie przenikliwością.
It excites him.
To go podnieca.
Most serial killers keep some sort of trophies from their victims.
Większość seryjnych zabójców zbiera trofea po swoich ofiarach.
I didn't.
Ja tego nie robiłem.
No.
Nie.
No, you ate them.
Pan je zjadał.
You send that slate.
Podaj mi kwestionariusz.
Hmm. Oh, Agent Starling, you think you can dissect me with this blunt little tool?
Uważasz, że można dokonać na mnie wiwisekcji przy użyciu tego tępego narzędzia?
No.
Nie.
I, I thought that your knowledge...
Sądziłam, że pańska wiedza...
You're so ambitious, aren't you?
Ambitna jesteś, co?
Do you know what you look like to me with your good bag and your cheap shoes?
Wiesz, jak wyglądasz ze swoją markową torebką i w tanich pantofelkach?
You look like a rube.
Jak prostaczka.
A well-scrubbed, hustling rube with a little taste.
Dobrze wymyta wieśniaczka z kiepskim gustem.
Good nutrition's given you some length of bone, but you're not more than one generation from poor white trash, are you, Agent Starling?
Odpowiednie pożywienie zapewniło ci odpowiednią budowę, ale od ubogiej, białej hołoty dzieli cię zaledwie jedno pokolenie.
And that accent you've tried so desperately to shed, pure West Virginia.
I ten akcent, który tak zaciekle starałaś się zgubić, zdradza zachodnią Wirginię.
What does your father do? Is he a coal miner?
Co robi twój ojciec?
Does he stink of lead?
Kopie węgiel, cuchnie karbidem?
You know how quickly the boys found you, all those tedious, sticky fumblings in the back seats of cars, while you could only dream of getting out, getting anywhere, getting all the way to the F B I.
Chłopcy szybko się do ciebie dobrali. Te lepkie obmacywanka na tylnym siedzeniu samochodu, podczas których marzyłaś, by się stamtąd wyrwać dokądkolwiek, do samego F B I.
You see a lot, Doctor.
Jest pan bardzo spostrzegawczy.
But are you strong enough to point that high-powered perception at yourself?
Ale czy ma pan dość odwagi, by skierować ostrze swojej percepcji na siebie?
What about it? Why don't you, why don't you look at yourself and write down what you see?
Niech pan przyjrzy się sobie i opisze to, co widzi. A może pan się boi?
A census taker once tried to test me.
Kiedyś usiłował mnie przepytać rachmistrz spisowy.
I ate his liver with some fava beans and a nice Chianti.
Zjadłem jego wątrobę z fasolką, popijając zacnym Chianti.
You fly back to school now, little Starling.
Fruń z powrotem do szkoły, ptaszynko. Fruń, fruń, fruń.
My wrist.
Przegryzłem żyły na przegubie, żeby zdechnąć. Popatrz, krew. Nabrałem cię.
You stupid
Mix, ty głupi zasrańcu. Zabiję go.
Agent Starling!
Agentko Starling, wróć.
Starling! Agent Starling! I would not have had that happen to you.
Nie chciałem tego, brzydzę się nietaktem.
Discourtesy is unspeakably ugly to me.
Then do this test for me.
Więc proszę wypełnić kwestionariusz.
No, but I will make you happy. I'll give you a chance for what you love most.
Nie, ale dam ci szansę osiągnąć to, co najmocniej kochasz.
And what is that, Doc?
Advancement, of course.
Awans.
Listen carefully.
Słuchaj uważnie.
Look deep within yourself, Clarice Starling.
Zajrzyj do własnego wnętrza, odszukaj moją ekspacjentkę, panią Moffat.
Go seek out Miss Moffat, an old patient of mine, M O F E T.
Mix tak szybko nie powtórzy wyczynu, choć to wariat.
Go now. I don't think Mix could manage again quite so soon, even though he is crazy.
Idź. Już.
Go now!